Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Suert, gram dalej w naszego Tomb Raiderka. Zaczynamy tutaj, gdzie skończyliśmy w obozie i idziemy dalej. Jakieś napisy.
Ojciec Matias nas wyzwoli. Od czego? Od tej wyspy?
Kto wie, całkiem możliwe. Ojciec, Ma- Ojciec Matias i cała ta tutaj brygada. Tu widzę też jest plakat. Nie jestem w stanie go chyba w tej chwili, kurczę, w żaden sposób zapalić. Pierdzielę to. Przydałyby się jakieś strzały. Przydałyby się jakieś strzały ogniste, coś w tym stylu. Tutaj nie mogę się nigdzie przedostać. Być może tutaj mamy przejście dalej. Co my mamy wybrane? Łuk. A weźmy sobie karabinek. O, dobra. Oho. Zgarnął w dynieczkę od razu koleś. No i gitara. Dawaj co masz, surowce. No cwaniaczek, no. Się zaczaił. Dobra. Ruszamy tutaj. No i bum. Kolejny plakat. No i weź to sobie pal. Tu trzeba wracać do tych lokacji potem.
Alex, jesteś tam?
Jestem.
Terminal jest zniszczony.
Cholera. O ile nie spotkałaś po drodze jakiegoś fachowca, będziesz musiała się połączyć ręcznie przez terminal serwisowy.
Okej, to chyba nic trudnego.
W sumie tyle, że najpierw musisz go znaleźć. W takich starych wieżach montowali je wysoko. Bardzo wysoko. Zawsze. Bardzo wysoko.
Kolejna wspinaczka. Świetnie.
Wejdź na wieżę radiową, żeby nadać sygnał S O S. No i super, kurde. Kolejna zabawa, coś tu mamy.
Zostałem sam. Wszyscy pozostali nie żyją. Tak jest lepiej. Obserwowałem z klifów, jak ich nędzną łódką miotają fale i wiatr. Chmury wyglądały jak dłoń zawieszona nad wodą, próbująca złapać ich nieszczęsną łódź. Nikt nie przeżył gniewu burz. Patrzyłem bardzo uważnie. Sztorm rozpętał się nagle i w jednym miejscu. I równie nagle zniknął. A najciekawsze jest to, że nie wydawał się przypadkowy. Wyczułem emocje, coś świadomego. Nie wiem, co się dzieje na tej wyspie. Jeszcze nie. Jeśli jednak chcę stąd kiedyś uciec, muszę zrozumieć to zjawisko. Teraz zaczyna się moje prawdziwe zadanie.
Samotny. Matias poświęcił swoich towarzyszy, żeby dowiedzieć się czegoś nowego o tej wyspie. Jak trzeba być skrzywionym psychicznie, by coś takiego zrobić? No, widocznie trzeba. Kolejny pamiętnik szaleńca, mamy już dwa. Fajnie, historia nam się tu układa w całość. Wyspa rzeczywiście skrywa jakieś tajemnice. Matias może już je odkrył, może jeszcze nie. No, my na pewno będziemy musieli też się temu przyjrzeć. Dobra, mamy tutaj wszystko. Tutaj chyba jest przejście. Idziemy. No, Laro, ostrożnie, ależ ona ma warunki. Jesus Christ. Aż szkoda, że się musi przedzierać przez takie tutaj tunele.
Lepiej, żeby ta wieża działała.
Jakby jakaś kotłownia tutaj stara, coś w tym stylu. No dobra, idziemy dalej. Też mam nadzieję, że wieża będzie działać, Laro. No to musimy to wyważyć. Jeszcze raz, tak jest. Jak zwykle do trzech razy sztuka. Okolice bazy, dwa tysiące trzynasty rok mamy.
Śnieg?
I ja tam jestem zdania, że gry mogą tak wyglądać. Nic więcej nie trzeba. To już mówiłem w niejednym filmie, przy niejednej grze. Widzę jakiś most. Kurczę, no kawał drogi przed nami. Kawał drogi i jeszcze pewnie jakieś niebezpieczeństwa. Dobra, co tu mamy? Mamy obozowisko chyba. No to skorzystajmy z niego.
Coś nie bardzo, a jednak, a jednak. sto sześćdziesiąt jeden sztuk surowców to jest za mało, żeby cokolwiek zrobić. Lara też nie ma nic do powiedzenia, ale zawsze tutaj jest automatyczny zapis przy czymś takim. No nic, idziemy. O ja pierniczę, ale widok, ale widok. Ja już bym się tutaj spultał. Pięknie to wygląda, ale jak patrzę w dół, no to ło. Nie wiem, czy sam bym coś takiego przeszedł. Jeszcze to jest oblodzone, ośnieżone. Ona w krótkim rękawku, o kurde. Oż ty gnoju. No wiecie co, ale no zawsze za pierwszym razem muszą mnie załatwić. Aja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 j.
To nie jest normalne.
Może i nie jest normalne, teraz już wiemy, czego się spodziewać, idziemy szybciej. Kurde, ruszałem tą gałką jak trzeba. Dobra, spróbujemy raz jeszcze. No. Teraz poszło pięknie. Oho, chłopaków jest tam więcej.
Cholera. Ilu ich tu jest?
No jest ich trochę, Laro. Dostał w dynieczkę. Weźmy sobie karabin. Tam jest kolejny. Nie, może jednak pistolet. Lepiej się mierzy z niego. Ach! Lepiej się mierzy, ale widzę też nie zawsze się trafia. Dobra, dostał. Okej, po tym. Kurde, blade, grubo, grubo, grubo. Oni wiedzą, że tu jestem, łuk nie ma sensu. Już po cichaczu ja nic nie zrobię, ale pewnie jeszcze ich trochę jest. Na razie nie widzę, ale coś słyszałem. Coś tam słyszałem, ale nikogo kurde nie widać. Dobra, podejdźmy jeszcze kawałek. Oho. Już się robi ciekawiej. Kurde, giń. Nikogo nie zabijesz, to ja cię zabiję. Ach. O, shit! Ależ mnie zaskoczył. Masz, kurde, z czekana czy z czegoś. O, shit, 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 shit. Się chłopaków narobiło, no. Dobra, ten zgarnął w dynię. Coś tu próbują, kurde, rzucać mi. Ach, giń, pajacu. Teraz przeładowujesz, małpo. No. Może chwila, może chwila spokoju, chociaż jeszcze muzyczka przegrywa.
No, może się udało. Tu jeszcze był jakiś trupek. Proszę, jest akcja, jest akcja. Ulepszenia broni dostępne, ulepsz broń w obozie. Spoko. Tam gdzieś muszę iść. Tam gdzieś musimy przejść, a zobaczmy, czy tu się... Oho. Są kolejni. Kurde, zmień to. Dobra, ten dostał. Jest strzał w dynię. Jeszcze chyba jeden tam łazi. Okej. Kolejne pajace chyba wykończone, ależ się tu dzieje. Ja pierniczę. W tej części chyba było też najwięcej właśnie takiej walki. Nie jest lekko. Tam widzę wybuchające beczki. Kurczę, mogłem to sobie strącić. Za późno zauważyłem. Hm. No dobra. Złazimy. Zobaczymy, co dalej. Na razie spokojnie. No nie, jednak nie. Shit, kurde. Za dużo ich przepuściłem. A. Masz, gościu, teraz. Ja pierdzielę, ile ich jest jeszcze tu. Tu jesteś. A! Zgarnął. No, nie jest tak źle, jakoś idzie. Amunicja jeszcze jest. Może jeszcze wystarczy. Tam się, kurczę, chyba nie wespnę, gdzie oni stali. Se mogę odjarać, ale po co? Nie wiadomo. <laughs> Ot tak sobie przypaliłaś. Pochodnie. Gdzie ten koleś gdzieś tu, kurczę, spadł chyba. Tu jest. Dobra, mamy trochę surowców. Przyda się obóz już następnym razem na pewno. Czuję, że chłopaki, kurde, jeszcze nie dają za wygraną. Dobra. Ach, pokaż się. Jeszcze któryś. Niepotrzebnie wziąłem te pochodnie, kurde. Dobra, jeszcze jest tam jeden. Ach! O kurde. Chcą mnie podpalić. Ten się sam zaraz zajara. Jeszcze się nie zajarał. Przyślijcie dużego, dobrze słyszałem?
Zaraz trzeba będzie zmienić broń. Weź wywal tą pochodnię, nie wiem jak to <laughs> zrobić, kurde. O, w końcu. Przyślijcie dużego, nie podoba mi się to. No dobra, złażę. Chyba dobrze usłyszałem o tym dużym. No właśnie. No właśnie.
Z drogi! Ona jest moja!
Ja pierniczę.
No dobrze. Skup się. Dasz radę.
Shit. Ach, nic jej nie zrobię, tak. Nic mu kurde nie zrobię. Co ja tu mam wymyślić? Do jasnej cholery. Musiałbym go zajść jakoś od tylca, ale... Ach! Prawie go tam miałem.
Nie przerywać ognia!
Fucking shit. Może o to chodziło, żeby jakieś tu uniki robić przed nim.
Marnuj amunicję, no dalej!
Szkurde. Teraz coś dostał.
Wszystko na to cię stać? Na nic więcej cię nie stać?
Ach! W końcu! Padłeś, gnoju. Shit.
Nadal żyje!
Cały czas żyje Lara. Dobra, tu jest trochę amunicji. Części broni ulepszają twój arsenał. Szukaj ich w pojemnikach z surowcami oraz u poległych wrogów. U niego coś znalazłem do łuku. U dużego gnoja. Dobra, tu mam jeszcze amunicję, to sobie wezmę. W zasadzie może się tu, kurczę, już udało co nieco. Patrzę, czy jeszcze coś jest do wzięcia. Ten coś ma. Pochodni nie odpalam, nie ma sensu. Dobra. No ciekawe, ciekawe, kto tu jeszcze jest. Teraz cisza. Cisza i spokój, ale to też może być tylko pozorne. Tu coś masz. Dobra, otwórzmy to. Wszystko się przyda. Zbieramy surowce. Już widzę, że gdzieś tam muszę iść. A tak jeszcze patrzę, czy coś jest do wzięcia. Szczury biegają, kurde. Dajcie na luz.
No, może rzeczywiście się udało. Może najgorsze za mną. A, tu by się coś przydało odpalić. Gdzieś tu był ogień chyba. Tutaj, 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 Laro. Dobra. No i teraz sobie możemy tam wejść. To sobie spalić i wziąć surowce. Trzeba ulepszać bronię, nie ma, nie ma bata. No, spadaj skrzynko. W tej z powrotem, cyk, cyk, cyk. Zabieramy. Super, trzydzieści surowców. Bajeczka. Jeszcze coś tutaj mamy do zabrania. Kolejne surowce. To mogę wyważyć. Pytanie po co? Hm. Przejście otwarte, ale tu coś jeszcze może być ciekawego. Kurde, gdzie ja mam iść? Raczej tam gdzieś na górę. Ha. Po co otworzyłem to przejście? Zobaczymy. Coś tu macie, coś tu kurde zostawiliście. Coś tu jest. No proszę.
To są jakieś żołnierskie identyfikatory. Hmm, nie rozpoznaję kanji. Czy używano ich podczas drugiej wojny światowej?
Relikt, japońskie nieśmiertelniki. No i git. To znaleźliśmy tutaj w tym pomieszczeniu. Tu jeszcze coś jest, ale czy to mam zestrzelić? Nie. Dobra. Teraz już ruszamy, ruszamy dalej. Schodkami na górę. Cisza i spokój na razie. Może załatwiłem wszystkich tutaj. No byłoby miło, nie powiem. Trochę strzelania i wystarczy. Ha. Tu jest jakaś lina. Dobra, ale tu mamy też obóz. Mamy też linę, jak widzę, powrotną chyba. Dobra, rozbijmy sobie obozik, ulepszymy broń. Ulepszymy sprzęt. Zobaczyliśmy, jakieś dostałem ulepszenia do łuku, ale widzę, że jedno z dwóch dostałem. Okej, teraz, teraz kojarzę. Czekan też ulepszony na maksa. Zobaczmy pistolecik. On się fajnie sprawdza. Dłuższy magazynek mieści więcej nabojów. Bierzemy. Tu jeszcze stabilizator serii. Pozwala strzelać trzystrzałowymi seriami. Też może być fajne. Czuły spust. No niestety tylu nie mam. Tu coś nam jeszcze może zostało. Pojemny magazynek. Dobra, weźmy pojemny magazynek.
No i git. Punktów umiejętności raczej zero. No właśnie. Dobra. Gra nam się zapisała. O!
Mój plan zaczyna nabierać kształtów. Aby wyzwolić potęgę tej wyspy, muszę najpierw zrozumieć, co tu się wydarzyło. Potrzebuję czasu i miejsca na zbadanie tego wszystkiego. Kryje się tu wiele tajemnic, a największą z nich są ruiny starożytnego japońskiego cesarstwa i tajemnicza królowa. To od niej wszystko się zaczęło.
Trzeci pamiętnik szaleńca, badania. Matias zaczął odkrywać wskazówki co do prawdziwej natury tej wyspy. Tylko jaki miał plan? Powolutku, powolutku wszystkiego myślę się dowiemy. Dobra, korzystamy z tego. Jedziesz, Lara. Jak na tym jestem, to nie mogę celować, nie mogę strzelać. Dobra. Jest jakaś drabina. Ale jeszcze się oczywiście tradycyjnie rozejrzę. Ja pierniczę, jak tu wysoko. Ktoś ma lęk wysokości, to... No to bajeczka.
No dobra, do roboty.
Uuu. Idziemy. Jakiś quick time event po drodze. Teraz możemy sobie popatrzeć na Larę z tyłu, jak się prezentuje. Myślę, że naprawdę miodnie i z tyłu, i z przodu po prostu cud, miód, malineczka. O shit. No, tędy już nie zejdziesz, Laro. Z chęcią bym cię tam podsadził, no ale, ale nie mogę. Dobra, jesteśmy. Tam widziałem już jakaś lina będzie do zjazdu. Że jej w tym krótkim rękawku nie zimno, może muszę... <laughs> może powinienem jej zmienić strój. Dobra, dobra, bez paniki, to tylko ptaki. Nic się tutaj nie dzieje takiego. Dajesz, Lara. No i co teraz? <laughs> O, ja pierdzielę. Można narobić w gacie, autentycznie można narobić w gacie. Ale Lara daje radę. Idzie wyżej skubana. No, śmiało. Teraz coś trzeba będzie tutaj wykombinować. O, w mo- o, w mordę, Jezus Maria. Ja bym, nie, no ja bym spasował, autentycznie. Raczej bym spasował. No, wspinamy się dalej. Ja pierdzielę. No ale się udało.
Alex?
Lara!
Widzę panel.
W porządku. Wieża powinna wzmocnić sygnał z nadajnika.
Okej.
Teraz odszukaj kanał ratunkowy i złap czysty sygnał, zanim nadasz S O S. Hej. Wszyscy tu trzymamy za ciebie kciuki, Elsie.
Dzięki.
Dostrój radio. No to bawimy się. Co ja tu mam znaleźć? Kręcę powoli gałeczką. O, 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 coś jakby słychać powoli. Ha. Zobaczymy dalej. Na razie nic. I tak do końca pewnie trzeba pokręcić. Zmień tuner. Wycisz szumy.
Czekać na odbiór zgłoszenia. Tu Międzynarodowy System Reagowania.
Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie w Smoczym Trójkącie. Potrzebujemy pomocy i środków opatrunkowych. Odpowiedzcie, proszę! No dalej, zgłoś się. Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance.
Tu maszyna N sto siedemdziesiąt siedem A. Szukamy was od kiedy odebraliśmy sygnał S O S z waszego okrętu. Traciliśmy nadzieję.
My też.
Znamy wasze położenie, ale przydałby się jakiś sygnał wizualny.
Dobrze, na pewno coś wymyślę.
Niedługo ruszamy, bez odbioru.
<laughs> Lara Croft, jesteś moją bohaterką! <laughs> Wiesz, nawet Reyes się uśmiechnęła.
Dobra. Jakiś sygnał. Ognisko. Paliwo, płomienie. Powinno się udać.
No proszę, rozpal ognisko sygnałowe. Odblokowano galerię i okej. No mamy tutaj fajny zjazd, widzę. To raczej nie ma co kombinować. <laughs> Zjeżdżamy. Ognisko, paliwo, płomienie, no jeszcze do tego wrogowie, których tutaj widzę jest coraz więcej. Tędy też można, zobaczmy, czy czegoś tu nie ma, nie ma. Mamy pistolet. Oj, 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 tak mi się nie do końca ten teren podoba. Przydałoby się znaleźć jakiś obóz rzeczywiście. A może, może, może. W sumie sporo tych żołnierzy Matiasa tutaj jest.
A co tu jeszcze mamy?
Zbiorniki paliwa.
Zbiorniki paliwa mamy. No to o to chyba chodziło. Coś mamy tutaj, dobra. Popatrzę chwilę, popatrzę, porozglądam się. Jest brama, którą na razie nikt nie wejdzie. Zobaczmy, co jeszcze mamy tutaj. U, jakiś trupek. To już taki dosyć długo tutaj leżący. Tu nie ma nic. Coś może w tym wielgachnym namiocie. Tu kolejny trupek, nie zauważyłem go. No proszę. No już muzyka się zmieniła. Jesteśmy coś w stanie tutaj znaleźć poza amunicją, której mamy w bród. Jednak. Krzesiwo, zdobyto nowy sprzęt. No proszę.
To powinno załatwić sprawę.
Elegancko, bajerancko. No i z tym to przytrzymaj krzyżyk, żeby zapalić pochodnie. No i z tym to można by palić wszelkie plakaty, które już tutaj były wcześniej. Dobra. Przytrzymaj, żeby zapalić pochodnie. No dobra, przytrzymam, skoro tak piszą, ale to na razie chyba niepotrzebne. Tu coś muszę zrobić. No właśnie. Oho, i teraz raczej to musimy podpalić. No to bum. Oj, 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 słabo to widzę.
Jest!
Ja pierdzielę. No ekstra. Jezus Maria, co ja tu mam robić? W mordę kolec. Ja pierniczę, no. Bywa szlak. Z takimi pomysłami. Ale jednak tam się odezwał jakiś głos, że nikt tu już nie ucieknie. O Jezu. Oj, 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 to tylko na chwilę. Ja pierniczę, wiej.
No to mamy po ratunku. Ratunek był i się zmył. Jest pilot.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Mamy kolejną lokację, kolejną miejscówę i tutaj się pożegnamy po tej widowiskowej akcji. Ależ, ależ tu się dzieje naprawdę w tej części. Super, super. A czekam z utęsknieniem już na czwartą Larę Croft. Trzymajcie się, cześć.